To jest podcast Przyjaciel Rodziny, a wysłuchacie artykułu pod tytułem Góra Świętej Anny autorstwa Ojców Franciszkanów Sanktuarium Świętej Anny. Góra Świętej Anny to wygasły wulkan i najwyższe wzniesienie masywu chełmskiego, 406 metrów nad poziomem morza, na Wyżynie Śląskiej. Pierwsza informacja o kościele na szczycie góry Chełm, Góry Świętego Jerzego, pochodzi z 1516 roku. W dokumencie z 25 czerwca 1516 roku biskup wrocławski Jan Sturso potwierdza, że Mikołaj Strzała, właściciel kilku wiosek, oddał w zarząd proboszczowi z Leśnicy kościół znajdujący się na Górze Chełmskiej. Na mapie z 1599 roku pojawia się nazwa Góra Świętej Anny. Archidiakon opolski Jan Kuna, przemawiając w kościele leśnickim, wspomina, że do kościółka filialnego Świętej Anny co roku udaje się liczna pielgrzymka. Dalsze losy kaplicy łączą się ze szlacheckim rodem Gaszinów, pierwotnie Gaszyńskich. W 1630 roku Melchior Ferdynand Gaszin został właścicielem dóbr w Żyrowej i Centawie. Tę drugą zamienił później na wioskę Poręba, 1634 rok. Być może i z tego powodu, że na terenie Poręby znajdował się kościół Świętej Anny z drewnianą figurką, relikwiarzem Świętej Anny Samotrzeciej, czyli we troje. Figura pochodzi z połowy XV wieku i należy do najstarszych rzeźb drewnianych na Śląsku. Wyrzeźbiono ją z drewna lipowego i ma wysokość 63 cm. Podstawa jest zrobiona z drzewa jesionowego. Święta Anna po lewej stronie trzyma córkę, Maryję, a po prawej stronie wnuka, Jezusa. Na głowie ma kawałek materiału zakrywający otwór, w którym są przechowywane święte relikwie, drobina kości świętej Anny. Materiał zabezpieczają pieczęcie lakowe prowincji Matki Bożej Anielskiej, Ojców Reformatów w Krakowie. Relikwie trafiły tutaj dzięki pewnej rodzinie, która otrzymała je od księcia saskiego Jerzego Brodatego. Posążek zdobią korony papieskie z 1910 roku, nałożone w 200. rocznicę istnienia Kalwarii. Od 6 sierpnia 1656 roku miejscem tym opiekują się Franciszkanie, zaproszeni przez hrabiego von Gaschin. Przybyli z Gliwic, dokąd dotarli z płonącego podczas najazdu szwedzkiego Krakowa. Zamieszkali najpierw w drewnianym klasztorze, rozbudowując kościół. Zgodę na ich pobyt i działalność wydał król Jan Kazimierz 16 czerwca 1657 roku, wówczas przebywający na zamku w Głogówku. Kościół konsekrowano 30 kwietnia 1673 roku, a od 1980 roku decyzją Jana Pawła II jest bazyliką mniejszą. Obecny klasztor budowano w latach 1733-1749. Kalwaria w zasadniczym kształcie była budowana w latach 1700-1709 przez włoskiego architekta z Opola. Największym wydarzeniem w historii Góry Świętej Anny była pielgrzymka Jana Pawła II 21 czerwca 1983 roku.
Wówczas Ojciec Święty koronował obraz Matki Bożej Opolskiej oraz przewodniczył uroczystym nieszporom. Papież nazwał Górę Świętej Anny górą ufnej modlitwy. Tu, na Górę Świętej Anny, przychodziły i przychodzą całe pokolenia pielgrzymów po to, by nauczyć się tego wołania, aby nauczyć się modlitwy, która następnie przenika ludzkie życie, przenika i kształtuje je po Bożemu. A ta modlitwa, zespalając obok siebie rodziców i dzieci, dziadków i wnuki, stwarza najgłębszą więź pokoleń. Powiedział także: w postaci świętej Anny Samotrzeciej uwydatnione jest przede wszystkim macierzyństwo, matka i matka matki. Syn Boży stał się człowiekiem dlatego, że Maryja stała się jego matką. Ona zaś nauczyła się być matką od swojej matki. Wpatrujcie się w tę figurę świętej Anny, która trzymając na swym ręku Chrystusa i jego matkę, jest symbolem i łączniczką pokoleń. Jest patronką wychowania i życia rodzinnego. I dlatego tak chętnie tutaj przychodzicie, wy, starsi i starani wiekiem, aby powierzyć jej owoce waszych trudów i znojnej pracy, wykonywanej z myślą o młodszym pokoleniu. Przychodzicie wy, małżonkowie i rodzice, aby oddać jej w opiekę wasze rodziny i wasze dzieci. Przychodzicie wy, mężczyźni i młodzieńcy, aby z całym zaufaniem wypowiedzieć przed nią swoje radości i zawierzenia, smutki i niepowodzenia życiowe z nadzieją, że tu znajdziecie nowe bodźce duchowe na zwycięskie pokonanie trudności. Przychodzicie wy, młodzi, by powierzyć jej swoje problemy, aby tu w cichej modlitwie łatwiej odnaleźć drogę waszego powołania. Przychodzicie wreszcie wy, samotni i chorzy, aby w jej ręce złożyć wasze obawy, cierpienia i bóle. Dzięki gorliwości Franciszkanów kult babci Jezusa rozkwitł na całej ziemi śląskiej i choć byli wypędzani trzykrotnie z tego miejsca, wracali, powtarzając z pielgrzymami: niech co się chce ze mną dzieje, w Tobie, święta Anno, mam nadzieję. Każdego roku 26 lipca, w święto patronki Śląska, w uroczystej procesji niesiona jest figura świętej Anny do groty lurdzkiej, która jest pozostałością dawnego kamieniołomu. Tam też znajduje się kaplica świętego Rafała i droga krzyżowa. Wielu wiernych przybywa we wspaniałych strojach ludowych. Każdego roku, w sobotę przed uroczystością podwyższenia Krzyża Świętego, na placu przed grotą ma miejsce przepiękne nabożeństwo gromadzące setki pielgrzymów z lampionami. Od 1764 roku organizowane są obchody kalwaryjskie. Kalwarie Góry Świętej Anny tworzą 42 kaplice i dwa kościoły zbudowane wśród bujnej zieleni pokrywającej stok góry. Całość można spokojnie obejść w 3 godziny. Procesjom kalwaryjskim towarzyszą poczty sztandarowe, delegacje w strojach ludowych, młodzież z flagami maryjnymi, ministranci z misternie dekorowanymi krzyżami. Każdy pielgrzym ma modlitewnik, kalwaryjkę oraz składane krzesełko.
Pielgrzymują tu ludzie młodzi, pochylone staruszki z laskami, rodzice z dziećmi, narzeczeni trzymający się za ręce. Niektórzy pewne odcinki pokonują na kolanach. Grają orkiestry, trąbią trąby. To wszystko po to, żeby uświadomić, że spotkanie z Jezusem zobowiązuje do przemiany. Każdy mówi tutaj językiem swego serca. Dawniej modlili się tutaj Morawianie, Niemcy, Ślązacy, Polacy z Małopolski i Wielkopolski. Odpusty organizowane były po niemiecku i po polsku, bo historia tej ziemi jest bardzo skomplikowana. To miejsce jednoczyło i jednoczy ludzi różnych narodowości i kultur. Kalwaria Świętej Anny jest piękna dzięki tym, którzy kierowani wiarą tu przebywają. To też wielki i wyjątkowy teatr, swoista liturgia, bo wszyscy są aktorami i współtwórcami. Odgrywają wyjątkowo ważne role. Niektórzy po raz 10, niektórzy po raz 50. Niezmordowani. Największe uroczystości odbywają się w odpust Świętej Anny 26 lipca, w święto Wniebowzięcia 15 sierpnia i Aniołów Stróżów, zwykle 2 tygodnie po poprzednim odpuście. Najokazalszym jest odpust Podwyższenia Krzyża Świętego 14 września. Trwa 3 dni. Przybywają tu z pielgrzymką mężczyźni, chóry, niewidomi, maturzyści, ministranci, marianki, głuchoniemi, hodowcy gołębi i niepełnosprawni. W klasztorze rekolekcje mają księża, zakonnicy oraz motocykliści. Szczególnie radosna jest pielgrzymka dzieci na początku lipca. Modlą się przyjaciele misji i Ziemi Świętej, orkiestry kalwaryjskie, górnicy, strażacy, myśliwi i sołtysi. W 2017 roku odbyła się pierwsza pielgrzymka Ann i Han do swojej patronki. W tym roku na obchody Matki Bożej Szkaplerznej, 16 lipca, przybędą ojcowie karmelici bosi. Od 2004 roku działa Bractwo Świętej Anny, skupiające jej czcicieli, które ma też swoją pielgrzymkę. Franciszkanie pomyśleli o pielgrzymach, chcących zatrzymać się na dłużej. W latach 30. XX wieku zbudowali dom pielgrzyma, który ostatnio został rozbudowany. Może wygodnie pomieścić około 1200 osób. Dysponuje kuchnią śląską, salami wykładowymi, wygodnymi pokojami i parkingiem. Prawie w każdy weekend dom jest zapełniony. Od 1977 roku, pod koniec lipca, odbywa się Święto Młodych, gromadząc osoby świeckie i duchowne, które wspólnie modlą się, słuchają kazań, wykładów, nawiązują przyjaźnie. Podczas całego tygodnia działają poradnie psychologiczne, powołaniowe, a także niosące pomoc ludziom uwikłanym w sekty. Góra Świętej Anny jest miejscem wyjątkowym ze względów religijnych, historycznych i krajobrazowych. Tu odbyło się ostatnie z powstań śląskich w 1921 roku, na skutek którego część Górnego Śląska powróciła do Polski. W latach 30. zbudowano skalny amfiteatr, jeden z największych tego typu obiektów w Europie Środkowej, 334 metry nad poziomem morza. Po II wojnie światowej zbudowano niemieckie mauzoleum i powstał pomnik czynu powstańczego, dzieło Ksawerego Dunikowskiego. Historię powstań śląskich można obejrzeć w Muzeum Czynu Powstańczego, które ma swoją siedzibę przy drodze do Leśnicy.
W 2004 roku prezydent Lech Wałęsa, ze względu na wyjątkowe wartości kulturalne założenia kalwaryjskiego, będącego przykładem zespolenia obiektów architektury z otwartą kompozycją krajobrazową, stanowiącą ponadto materialne świadectwo przenikania się kultur, religii oraz postaw patriotycznych, uznał Górę Świętej Anny za pomnik historii. Sanktuarium znalazło się wśród najcenniejszych obiektów i zespołów zabytkowych w Polsce. Tekst autorstwa ojców Franciszkanów, opublikowany w magazynie Przyjaciel Rodziny, wydawanego przez Centrum Życia i Rodziny. Nowe podcasty ukazują się w każdy wtorek.